Działania Prawa i Sprawiedliwości w tym zakresie są działaniami wyłącznie wyborczymi. I nie jest ważne, jakie jest prawo, jakie są uzgodnienia, jakie są umowy międzynarodowe. Mało to, <clears throat> nie są ważne także wypowiedzi i poglądy przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości. Po prostu e, temat, e, który wyborczo zawsze pasował PiSowi, a więc aborcja, się wyczerpał. Zresztą ta partia po e, złych doświadczeniach z czarnymi parasolkami na przykład lub rozejściem się po świecie scenek takich jak na przykład bicie kobiet na ulicy pałkami teleskopowymi przez funkcjonariuszy w cywilu, raczej nie chcą zadzierać z kobietami. Zaczął się wyczerpywać również już im temat L G B T. Smoleńsk umarł już dawno, chociaż służył tej partii prawie dwanaście lat, no więc trzeba było wyszukać, znaleźć, wytypować, podjąć nowy temat. No i zdecydowali się, że tym nowym tematem będą nadzielenie Polaków, dzielenie ludzi, robienie takiego politycznego kotła, mieszanie w tym kotle politycznym i tak dalej, reparacje.